Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Syn, Boży Duch Święty. Chrystus nam się narodził. Cieszmy się. Cieszmy się. Wielkie dzieło. Naj, najważniejszy dzień w historii ludzkości, jak to mówią. <clears throat> Z okazji tej życzę Państwu, abyście kochali szachy, znajdowali w nich zrozumienie i w wieku młodym walczyli, rozwijali się, w wieku poważnym i najbardziej poważnym, żebyście znajdowali logiczną rozgrywkę, która pozwoli Wam lepiej funkcjonować w tym ciężkim świecie i pozwoli Wam lepiej, szczęśliwiej żyć. Życzę Wam zdrowia, pomyślności, szczęścia, radości w życiu osobistym. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń. Nowy rok się zaczął. Obiecuję Wam w tym nowym roku więcej filmów będzie. Wprowadzę nowe rubryki, tylko potrzebuję od Was jakiejś takiej interakcji. Więcej komentujcie. To, że piszecie mało, czego chcecie, to znaczy Wam się podoba. Natomiast przywróciłem na, na dużą skalę filmy krótkie, wane, zwane shortami, i tam na tych filmach przez duży rok z hakiem będę pokazywał, jak grać czarnymi obronę królewską, yy, obronę Caro-Kann, obronę Grünfelda, będę dawał teorię kombinacji. I jeżeli ktoś mówi, że taki jeden film to jest mało, że to jest dla początkujących, to ma rację, ale jeżeli jest pięćset kombinacji na maty w jednym ruchu i się wrzuci do głowy, to one zostają tu w podświadomości, potem gramy partię, potem możemy coś znaleźć i widzimy siatkę matową, że ona może taka powstać. Budujemy intuicję szachową. Uporządkowałem i jak w pewnym sensie od nowa daję kursy końcówek pionkowych i wieżowych. Warto je analizować. Jak widzicie, one nie są takie łatwe, a błąd w końcówce to jest zamiana punktu na pół punktu lub na zero lub pół punktu na zero. Waga posunięcia jest olbrzymia. Wyłożę wszystkie kody debiutowe, pięćset kodów, żebyście wiedzieli, encyklopedii szachowych otwarć, bo to pozwala wyszukiwać nawet w otwartych bazach ogólnodostępnych partii w określonych wariantach debiutowych.
No mam jeszcze jedenaście tysięcy partii mistrzów świata do pokazania. To jak pokazywać trzy dziennie, no to wychodzi, że jedenaście lat. Mam trochę, trochę parę tysięcy partii, jak ten młody człowiek kosi w sieci. Także to... No i mam dobrą wiadomość. Przywrócimy transmisję na żywo, tylko że jak patrzę w kalendarz, to akurat pierwszy poniedziałek wypada w dzień Sześciu Króli, jak to mówi klasyk. Teraz w zusie, nie, w Biedronce pracuje, czy w Lidlu. Więc to jest, trzeba, zaczniemy. Ale będą transmisje trochę krótsze. Trochę krótsze, być może będę robił taką transmisję w środę o dwudziestej. Godzina z widzami. I proszę was, żebyście powiedzieli, bo chcę uczyć, skończyć ten kurs końcówek, który tam zacząłem. I tam jest już osiemset pozycji, czy ile. Bym, bym robił kurs końcówek, bym robił, bym robił teorię debiutów. Ja bym to podzielił na poniedziałek i na środę. Jeżeli, jeżeli uważacie, że warto robić turnieje czy symultany, to napiszcie mi, ja się dostosuję. Jestem elastyczny, ja chcę, żeby te filmy wam się podobały, żebyście się czegoś nauczyli i mieli przyjemność. Więc to będziemy robić. Mam jeszcze pomysł, parę pomysłów. No oczywiście wróci szkolenie szachowych szalonych youtuberów, bo to jest bardzo potrzebne, no bo ja pożyję jeszcze kilkanaście lat, a potem oni będą ciągnęli moje dzieło. Póki co nie wychowałem następcy, ale jestem przy nadziei, że i to mi się uda. Coś jeszcze? No co jeszcze? No nie, nie zawsze będę z wami, bo w wakacje wyjadę. W drugim tygodniu lutego jadę na narty do Słotwin, to jest dzielnica Krynicy Górskiej. Tam będę nosił narty w tej we w te, pod górę będę wnosił narty, ale zjeżdżać nie będę, bo bym się pozabijał, połamał, a tego, tego po prostu nie lubię. Więc to sobie będziemy robić. Będzie przerwa letnia, jeszcze nie wiem kiedy, ale generalnie będziemy się spotykać. I jeszcze jedna rzecz, czy przywrócić turnieje? A jeśli tak, to żeby były turnieje szwajcarskie, jak robiliśmy. Czy robić te turnieje w tym systemie arena? I a, a jeżeli tak, to czy tam punktować serię zwycięstw, czy nie, czy takie inne rzeczy. Czy dawać te szalone, deficytowe, intelektualne berserki, czy nie dawać. Bo to, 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 to jest dla mnie istotne. Bo mi jest wszystko jedno. Coś jeszcze. No chciałbym, chciałbym, żebyście korzystali z tego, czego się nauczymy. Natomiast życzę wam spełnienia marzeń. Życzę wam szczęścia w życiu osobistym, sukcesów szachowych, sukcesów zawodowych, żebyście byli uśmiechnięci, zadowoleni i nie przejmowali się jakimiś problemami innych ludzi, nie przejmowali się tym, co inni mówią, żebyśmy, żebyście w tym naszym życiu nie wdali się wciągnąć w, w pozorowane walki o władzę na szczeblu Polski czy na szczeblu szachów, żebyśmy żyli, żebyśmy się cieszyli razem tym, co mamy, tym, co robimy. Coś jeszcze. No jeszcze, jeszcze zachęcam Was też do oglądania moich innych kanałów. Mam kanał, na którym brydża uczę, gram, go poszerzę. Kanał brydżowy jest bardzo, bardzo taki, no bardzo taki spokojny i dobry i tam w tym kanale nie mam konkurencji. No mam też taki kanał o cybernetyce, gdzie nieśmiało uczę cybernetyki, gdzie chciałbym tłumaczyć pewne zagadnienia i pokażę. O, przypomniałem sobie, mam sklerozis maximum, bo żona mi odstawiła bilobi, lecytynę, bo mówi, że szkoda pieniędzy i tak już nie pomaga. Więc ja sobie pewne rzeczy muszę zapisywać, że będę po- pokazywał cybernetycznego podejścia do szkolenia szachowego. Do szkolenia szachowego. I co jest najważniejsze w szachach? Żeby grać głową, a nie ręką. Żeby grać głową, a nie ręką. Żeby, no żebyśmy wybaczali tym, co głupstwa mówią o szachach, co krzyczą, podniecają. Oni mają do tego prawo. To są nie całkiem szczęśliwi ludzie. Trzeba się o nich, dla nich modlić, żeby, żeby też lepiej rozumieli szachy. I Jeszcze jedna rzecz, żeby szachy są dla ludzi myślących. No można pomachać ręką w tempie piętnaście sekund na całą partię, czy minuta, czy minuta plus sekunda, ale lepiej grać im dłuższy czas, tym lepiej, ponieważ pewne problemy trzeba rozwiązywać. I wielokrotnie nam się zdarza i w życiu, i w szachach, że zrobimy coś i za chwilę widzimy, że mogliśmy zrobić to lepiej, a nie robimy. Już jest za późno, albo w trakcie robienia widzimy, że postępujemy źle. Jeszcze tu chciałbym podziękować wszystkim, co do mnie piszą, w szczególności tu pan, gdzie on jest pan Paweł? O, pan Leszek Monki tym razem napisał: zdrowych, pogodnych, szczęśliwych świąt Bożego Narodzenia. Dziękuję, panie Leszku. I pan Paweł pisał chyba. Pan Paweł Homan też mi składał życzenia, ale jakoś to tak mi umknęło. I wszystkim, którzy składacie mi życzenia, bardzo dziękuję. Wasza obecność jest dla mnie ważna, jest dla mnie ciepła. I niech wam dobry Bóg błogosławi, w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. A jeszcze postscriptum. Za każdym razem, kiedy składam życzenia noworoczne bądź wielkanocne, spadają mi zasięgi, parametry na YouTubie. I pamiętajcie, się tymi liczbami nie przejmuję. To są tylko liczby. Z Panem Bogiem.